Dwie szkoły mają prostokątne boiska. Przekątna każdego boiska jest równa 65 metrów. Boisko w drugiej szkole ma długość o 4 metry większą niż boisko w pierwszej szkole, ale szerokość o 8 metrów mniejszą. Oblicz długość i szerokość każdego z boisk. Żeby rozwiązać to zadanie, to na początku narysujemy sobie rysunek poglądowy, to znaczy narysujemy symbolicznie boisko w pierwszej szkole oraz boisko w drugiej szkole. Już od razu możemy je narysować zgodnie z treścią zadania, ponieważ mamy tu powiedziane, że boisko w drugiej szkole ma długość o 4 metry większą, natomiast długość ma większą, szerokość ma mniejszą, czyli narysujemy je tutaj krótsze, natomiast długość ma większą, czyli tutaj narysujemy, że jest dłuższa. Wiemy o każdym z tych boisk, że przekątna każdego z nich jest równa 65 metrów, czyli możemy sobie narysować przekątną pierwszego boiska i podpisać, że ma 65 metrów, oraz przekątną drugiego boiska i także podpisać, że ma 65 metrów. Teraz, co musimy obliczyć? Musimy obliczyć długość i szerokość każdego z boisk. No to może standardowo oznaczymy sobie jeden wymiar boiska przez x, a drugi wymiar boiska przez y, to jest dla pierwszego boiska. I teraz dla drugiego boiska wiemy, że boisko w drugiej szkole ma długość o 4 metry większą, czyli ten odcinek, to jest długość boiska, podpiszemy, że ma y plus 4. Natomiast szerokość ma o 8 metrów mniejszą, czyli ten odcinek podpiszemy, że ma długość x minus 8. No i teraz, gdy mamy już wprowadzone oznaczenia dla obu boisk, no to możemy napisać dwa równania z tymi dwiema niewiadomymi, otrzymamy układ równań i otrzymamy układ równań do rozwiązania. Jakie równanie możemy napisać dla pierwszego boiska? Mamy tutaj trójkąt prostokątny. O, tu jest kącik prosty, ten trójkąt jest prostokątny, czyli możemy dla niego zapisać twierdzenie Pitagorasa. Suma kwadratów przyprostokątnych równa się kwadratowi przeciwprostokątnej, czyli liczymy, piszemy w zasadzie kwadrat tego boku, czyli x kwadrat, plus kwadrat tego boku, czyli plus y kwadrat, równa się kwadrat przeciwprostokątnej, czyli 65 do kwadratu. I analogiczne równanie zapisujemy dla drugiego boiska. Pierwsza przyprostokątna, tu jest oczywiście kąt prosty, tak samo jak w tym przypadku. Pierwsza przyprostokątna, czyli x minus 8 do kwadratu plus druga przyprostokątna do kwadratu, czyli y plus 4 do kwadratu równa się przeciwprostokątna do kwadratu, czyli 65 kwadrat. Otrzymaliśmy układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi teraz do rozwiązania. Zabieramy się za rozwiązywanie takiego układu równań, maksymalnie upraszczając to bardziej skomplikowane równanie, czyli zgodnie ze wzorami skróconego mnożenia podnosimy do kwadratu oba te nawiasy. Pierwszy nawias podniesiony do kwadratu to będzie kwadrat pierwszej liczby, czyli x kwadrat. Dalej będzie minus, ponieważ tu jest minus, podwojony iloczyn 2 razy 8, 16 razy jeszcze x, 16x i plus jeszcze kwadrat drugiego wyrazu, plus 8 do kwadratu, czyli plus 64. No i tak samo drugi nawias podnosimy do kwadratu, tutaj będzie y kwadrat plus podwojony iloczyn 2 razy 4, 8y, plus 4 do kwadratu, czyli plus 16. I to musi być równe 65 kwadrat. Teraz zapiszmy sobie to może w taki sposób, że x kwadrat i y kwadrat zapiszemy obok siebie. Napiszmy na początku x kwadrat plus y kwadrat, a dalej całą resztę minus 16x. Teraz może wyrażenie z y, czyli plus 8y. No i na końcu jeszcze może dodajmy te dwie liczby, 64 plus 16 to jest 70 plus 10, 80, czyli tu będzie plus 80, równa się 65 do kwadratu. Teraz zauważmy, że x kwadrat plus y kwadrat to z pierwszego równania jest właśnie 65 kwadrat, czyli w tym miejscu zamiast tego można byłoby napisać 65 do kwadratu i potem to się odejmie z prawą stroną, bo to również jest 65 kwadrat. Zapiszmy powoli, tutaj 65 do kwadratu, resztę przepiszemy bez zmian, minus 16x plus 8y plus jeszcze 80 równa się 65 kwadrat. Teraz przenosimy to 65 kwadrat na tą stronę, odejmuje się z tym i otrzymujemy po prostu równanie minus 16x plus 8y plus jeszcze 80, no i to się równa 0, bo te liczby się tutaj odjęły. Z tym równaniem, co możemy teraz zrobić? No na pewno możemy je podzielić stronami przez 8, ponieważ wszystkie współczynniki dzielą się przez 8. Minus 16 na 8 to da nam minus 2, czyli tu zapiszmy sobie minus 2x. Dalej będzie zamiast 8y, 8y na 8 to będzie po prostu plus y. I zamiast plus 80 to plus 10 równa się 0. I z tego równania teraz możemy sobie wyliczyć y. Napiszmy zatem, że y równa się, resztę przenosimy na prawą stronę, 2x, dziesiątka na prawą stronę, czyli minus 10. No i teraz, gdy mamy już wyliczonego y, to możemy podstawić go pod y właśnie w tym pierwszym równaniu i w wyniku tego otrzymamy jedno równanie z jedną niewiadomą x do rozwiązania.
Zróbmy właśnie w ten sposób. X kwadrat przypisujemy bez zmian. Napiszmy sobie x kwadrat plus i teraz pod y podstawiamy tą wyliczoną wartość, czyli 2x minus 10. Całość podnosimy do kwadratu, tak jak to było w tym miejscu, no i dalej to się równa 65 kwadrat. Upraszczamy ten nawias tutaj, to znaczy podnosimy go do kwadratu, x kwadrat bez zmian, plus dalej 2x do kwadratu to będzie 4x kwadrat, następnie minus podwojony iloczyn tych dwóch liczb, 2 razy 2x to jest 4x, razy 10 to jest 40x i plus jeszcze 10 do kwadratu, czyli plus 100. No i to ma być równe 65 kwadrat. Upraszczamy teraz maksymalnie lewą stronę. X kwadrat plus 4x kwadrat to jest 5x do kwadratu. Dalej mamy minus 40x i jeszcze plus 100 i minus 65 do kwadratu. Przeniesiemy sobie wszystko na lewą stronę. Ja może od razu to obliczę, albo może nie, powoli. Plus 100 i minus 65 kwadrat. Na kalkulatorze zaraz zobaczę, ile to jest. 65 do kwadratu daje nam 4225. No i to musi być równe 0. Wykonujemy jeszcze to odejmowanie w tym miejscu, czyli mamy 5x kwadrat minus 40x i tu będzie minus 4000, po prostu o 100 mniej, czyli 4125 równa się 0. Otrzymaliśmy równanie kwadratowe do rozwiązania. Możemy sobie jeszcze uprościć te współczynniki na pewno. Możemy je podzielić, możemy całe równanie stronami podzielić przez 5. A otrzymamy w wyniku tego x kwadrat. Tutaj będzie zamiast 40 40 na 5 to będzie 8x i minus ta liczba 4125 podzielona na 5 daje nam w wyniku 825. No i to musi być równe 0. Już dla tak otrzymanego równania kwadratowego możemy spokojnie policzyć deltę. Delta równa się b kwadrat, czyli minus 8 do kwadratu, czyli 64, minus 4ac, 4 razy 1 razy minus 825, dwa minusy dadzą plus, czyli tu będzie plus 4 razy 825. To się równa również na kalkulatorze, sobie policzę, razy 4. Ta liczba to jest 3300, czyli plus 64 to da nam 3364. Sprawdzamy, ile jest tego równy pierwiastek.
I jest on równy po prostu 58. Czyli możemy sobie zapisać, że pierwiastek z delty, może pod spodem, pierwiastek z delty jest równy 58. No i teraz liczymy x1 i x2, rozwiązania tego równania kwadratowego. X1 równa się minus b, czyli minus minus 8, czyli 8, minus pierwiastek z delta, czyli minus 58, podzielić na 2a, czyli na 2. Możemy w zasadzie tego nie liczyć, bo widać, że wynik wyjdzie ujemny, mniejszy od zera, a długość boiska, czy raczej szerokość w tym przypadku nie może być ujemna, czyli liczymy drugiego x-a, napiszmy sobie x2 równa się minus b, czyli 8, tym razem plus pierwiastek z delta, czyli plus 58 na 2, to się równa 58 plus 8 to jest 66 na 2, daje nam w wyniku 33. Czyli możemy powiedzieć, już napisać pierwszą część odpowiedzi do zadania, że szerokość pierwszego boiska jest równa 33, natomiast długość tego boiska, czyli y, możemy policzyć na przykład z tego wzoru tutaj. Napiszmy sobie w takim razie już, skoro tu było x2, to y2, że to się równa 2 razy x2, czyli 2 razy 33, jeszcze minus 10, no i to się równa 66 minus 10 to jest po prostu 56, czyli to jest pierwsza odpowiedź, to jest dalsza część odpowiedzi. Możemy sobie na rysunku nawet podpisać, że tutaj mamy długość boiska równą 56. No a wymiary drugiego boiska już odczytujemy z rysunku x minus 8, czyli 33 minus 8 to będzie w tym przypadku 25, a długość tego drugiego boiska to będzie y plus 4, y jest równy 56, 56 plus 4 to jest 60. Czyli wypadałoby zapisać odpowiedź do tego zadania, że wymiary, powiedzmy, pierwszego boiska są następujące. X jest równy 33, a y jest równy 56, a dla drugiego boiska mamy, że powiedzmy, może oznaczmy sobie długość tutaj, znaczy szerokość przez x1, żeby jakoś odróżnić to od tego x, że ta szerokość jest równa 25, a y1 jest równy 60.